Kiełbasą w napoju. Łapka w górę i otwieram.
O, wypadek na basenie.
Katastrofa jaka!
Ja chcę to. Już 9:00? Rodzice, pobudka! Idziemy na śniadanie?
Nie!
Jak to bez śniadania? Tato, pobudka, chodźmy na śniadanie.
Ja chcę spać, idź do mamy.
Mamo, idziemy na śniadanie?
Już do taty.
Słuchajcie, rodzinka, już jest 9:00. Śniadanie kończy się o 10:00. Pobudka, szybko. A ja lecę umyć ząbki. A właśnie, zapomniałam. Cześć wszystkim, tu Aisha, jesteście na kanale YOTO Toys. Zapraszam was na nowy odcinek z Bułgarii. Moja poranna rutyna w hotelu. Zostawcie łapkę w górę. Odliczam. 3, 2, 1. Jest łapka w górę. Zaczynamy. Już wstaliście czy nie? Uciekli na śniadanie beze mnie?
Aisha, hello, ja zostałam.
To dobrze. Przebieram się i biegniemy na śniadanie.
Aisha, jeszcze miał być room tour.
Wszystko później po śniadaniu. <gasps> Już 9:22! Nie zdążyłem na śniadanie.
Aisha, śniadanie jest do godziny 10.
Wszystko zjedzą, chodź mamo. Szybko, szybko, biegniemy schodami, żeby zdążyć.
Aisha, jeszcze 40 minut mamy.
Mamo, mamo.
Obudziło mnie, jeszcze muszę biegać.
Mamo, idziesz czy nie?
Biegnę.
To jest restauracja. Co mogę zjeść?
Aisha, nagrywamy film?
Tak.
Dzisiaj możesz jeść co tylko chcesz. <laughs> Mam patrzymy telefon. 9:26.
To ty tak długo biegłaś po schodach.
<laughs>
To są te pączki kolorowe?
Nie wiem. A jest posypka gdzieś?
Nie.
Przed chwilą widzieliśmy, tam ktoś jadł pączki kolorowe i Aisha też chciała.
Sam spadł na talerz.
<laughs> Dobrze, że to nagrałam. <laughs>
Widzisz, tyle ludzi, mamo, widzisz? Trzeba o 7:00 było wstawać.
Które bierzesz?
Otrzymaj.
No, telefon ja, talerz ja. I zaraz jeszcze Aisha mi szklankę podrzuci.
Podrzucaj.
Tak?
Tak.
A to nie są te same płatki, co ty teraz nakładasz?
Są, ale to mało. To jest mało.
A? Za mało? Które mleko? Jest sojowe, jest ryżowe.
Oba.
Sojowe? Oba? Mieszanka?
No, taka jest smaczniejsza.
Jeszcze powoli.
No.
I łyżka, łyżka, łyżka tu jest. Łyżkę możesz tu położyć. Położysz łyżkę tu?
To wszystko?
Nie. Głodna Aisha, zła Aisha.
Ziemniaki?
No.
Ale połączenie. Donat z ziemniakami. Widzisz, zjedzony, prawda?
No, cały.
Trzeba było o 7:00 przychodzić.
No. Oczywiście musi być cebula.
Ale połączenie.
Moje śniadanie gotowe.
Co wybierasz? Czy znów zrobisz mieszankę? A co to jest?
Truskawkowe. Właśnie nie wiem.
To jest jakiś... To jest... Nie, to kiełbasa?
Kiełbasę w napoju. Nie, nie biorę. Mam poczucie, udało się. Teraz na spokojnie możemy iść do stolika.
Już nie będziesz panikowała?
Nie. Smacznego wszystkim, kto teraz je. Próbujemy pączek.
Pączkę od razu możesz z cebulą. Nie? Osobno? A wiesz, że w żołądku to i tak wszystko się pomiesza? <laughs> Tak?
Ale dobrze, że ja o tym nie wiem.
Zapraszam.
A teraz czas na room tour naszego pokoju w hotelu. Nasz hotel nazywa się Melia Sunny Beach i znajduje się w słonecznym brzegu Bułgarii. Po prawej stronie mamy dużą szafę.
Ale to, tak chyba się wydaje, prawda? Ponieważ słuchajcie, tutaj nie ma półek, są tylko wieszaki, więc tu jest walizka Aiszy, nasze obuwie. Tu otworzysz? Tu takie różne drobne rzeczy.
Tu są stroje kąpielowe,
Tak, tu są stroje kąpielowe, ręczniki, czapki.
bluzy, czapki, rzeczy nad morze i... No i sejf, wiesz. A po lewej stronie znajduje się toaleta, zapraszam. Mamy umywalkę i wannę. Idziemy dalej. Tu mamy taki jeden pokój.
No można powiedzieć, że pokój, tylko po prostu tu mamy ogromny pokój i on jest podzielony, tak? Tu mamy dwa łóżka, tam dalej walizki.
Tu jest mój kącik, tam Mai, moje łóżko, łóżko rodziców i Eliaska. Tu mamy biurko i lodówkę.
Jeszcze o czymś zapomniałaś.
I telewizor. Ale z telewizji nie korzystamy, więc nie pamiętałam. I lustro. Idziemy na balkon. Tu się słyszą nasze stroje kąpielowe. Słyszycie? Tam jest morze. Dwa krzesła i stolik. Pokażę wam, co tu mam, co spakowałam. Tak. Mazaki. Tutaj też są mazaki, długopisy.
Coś ci spadło, wiesz?
Tu są naklejki, słuchawki, taśma, płatki.
A korzystałaś w ogóle? A taśma po co ci było taka do pakowania?
Nie.
Będziesz paczki wysyłała? Z Bułgarii?
Tak. A to jest mój pamiętnik, ale wam nie pokażę. Albo pokażę. Łapka w górę i otwieram. Odliczam. 3, 2, 1. Jest łapka w górę. Otwieramy.
Wow, co to jest? Okularki?
Tak.
Czekaj, to ty takie masz w takim kolorze. Look at me.
Tak. Tu są kwiatuszki.
A to jest data, kiedy ty zaczęłaś prowadzić, tak?
Tak.
Wow. A to jest twoja nerka, czekaj. Tylko podobna.
No.
Super.
Tu co leży moje kosmetyczne, mój look.
O, ale to jest słodkie. Jeszcze przecież masz taką koszulkę, prawda? I spodenki.
No, tak.
Ale super.
I ostatni balon. W nerce mam portfel z kotkami
O, jakie słodziutki.
i Okulary.
Czekaj, to te, co było w pamiętniku.
Tak. Tak. A w kosmetycznym. Tak. Perfumy.
Jakie słodkie. Gdzie kupiłaś?
W Sinsay.
Wow, działa.
Tatuaż.
Tak, wczoraj kupiłaś, prawda?
Tak.
Tutaj w Bułgarii.
Rozświetlacz.
Grinch. <laughs>
Bransoletka.
Co to jest? Mogę zobaczyć?
Serum do włosów.
Serum czyste złoto.
Dwie pomadki. Tusz do rzęs i pędzel. Krem i zawieszka. I to już chyba wszystko. Idziemy na basen, przebieramy się. Chodźcie, pokażę wam baseny w hotelu. A basenów jest dużo.
Aisha, ile mamy tu basenów? Policzyłaś?
5 albo 6.
Albo 7.
Jedziemy na zero.
Ogólnie w hotelu mamy 8 pięter, tak? Mhm.
Za mną są 3 baseny.
Tutaj jeszcze kolejny, tak? Jeden czy dwa? Jeden. Dwa czy jeden?
Już jesteśmy prawie na miejscu. Zobaczcie, ile ludzi. Cześć, Aisha!
Chodź do nas!
I? Raz. Spokojnie, spokojnie żyję. Raz, dwa, trzy, 2, 6.
O, wypadek na basenie.
Uderzyła się jak? Jak skakałaś?
Jak skoczyłam. I tu.
Czekaj, jedno i drugie?
Aha.
Straszny wypadek.
Cii, zaraz o wszystkim wam opowiem. Po basenie idziemy na pizzę. A tu Eliasek taki słodki śpi.
Słuchajcie, na basenie Eliasek tak się wymęczył, że po prostu padł. Maja i tatuś jeszcze są na basenie, więc Aisha chce na pizzę. Więc my po prostu zrobiliśmy połączenie wideo. I Aisha ma na telefonie Eliaska i będziemy go obserwowali, żeby on nam się nie obudził, bo jeśli się obudzi i jest sam, no to po prostu zacznie płakać, on się przestraszy i zacznie nas szukać, prawda?
Zobaczcie, jaki słodziutki.
Boże, czekaj, czekaj, stop, trzęsiesz. Ej, uważaj, bo zaraz wyłączysz.
O, trzymaj, bo ja się boję.
Ja też się boję. Uważaj, bo zaraz go obudzimy jeszcze takim sposobem. Wyłączyłaś mikrofon?
Tak. Super Margarita.
Zostałyśmy z Aishą tutaj. Pilnujemy pokoju. Dobre.
Za chwilę idziemy na minigolfa. Łapka w górę, kto lubi wakacje.
Mamo, idę na minigolfa, idziesz ze mną?
Za chwilę, okej? 5 minut. Daj mi 5 minut i...
Okej, no to ja już pójdę, zaczekam tam.
Dobra, pa.
Pa.
Kto? Już otwieram. I jaka jeszcze?
Witam.
O, co to? To miałaś tylko pójść na minigolfa.
No i przyszłam z minigolfa.
Ale jak to się... Co się stało?
Poślizgnęłam się na płocie.
Aisha, dlaczego ja tego nie nagrałam? Nie mogłaś zadzwonić i powiedzieć, że za chwilę, mamo, się przewrócę. Chodź tutaj z kamerą.
Nie widziałam, że się przewrócę.
Katastrofa, jak, Aisha, jak?
Byliśmy...
I tak, o Boże.
Tak, ale ja nie zrozumiałam.
Ale ty przepięknie wyglądasz, wiesz?
Nie weszliśmy, tylko widzieliśmy, gdzie...
<laughs>
Ja już się przebrałam. Kolejna próba minigolfa, ale już z mamą.
Żeby mama też się przewróciła.
Już ślad.
Właśnie ty się przewróciłaś. Pięknie, Aisha. Przepięknie.
Ktoś jeszcze się przewróci.
I jeszcze raz?
Nie, nie przewracamy się.
Na filmie, nie? <laughs> Żarcik. Okej, gdzie zaczynamy? Słuchajcie, tu są wszystkie pola dla minigolfa.
Tam.
Tu jest z jakąś kałużą, więc odpada. Uwaga na... <laughs> Jeszcze raz!
Juhu, wygrałam. Teraz poziom trudniejszy.
Wow! Ojej, prawie, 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 prawie.
Nagrywam mamę i będę komentować. I <laughs> swoją poranną rutynę kończę w bułgarskim supermarkecie. Chcę kupić jakieś pamiątki dla przyjaciół i może trochę słodyczy. Chodźcie ze mną. Śmietana z Polski.
<laughs> Piątnica, tak. I łaciaty jest też.
Wezmę jedną.
Wiesz, puf.
Jak taki pączek. To na pamiątki.
Co to jest w ogóle? Jakieś słodycze, tak?
Tak. Wypróbujemy te ciasteczka.
Nie chcesz wypróbować?
Ja chcę to. Lody Haribo z misiami. Ta poranna rutyna jest najlepsza. Zakupy zrobione, wracamy do hotelu. Zacznijmy od ciasteczek, bo jestem głodna.
Serio, Aisha?
No.
To masz śniadanie, drugie śniadanie, obiad, kolację. To cały czas jakieś jedzenie się przewija.
I jeszcze jedną kolację.
Jestem ciekawa, czy faktycznie będą wyglądały tak jak na zdjęciu tutaj. Tak?
No, identyczne.
Dobre czy nie? Czy może być?
Może być.
Może być?
Tutaj kupiłam słodycze dla przyjaciół. Tu są zaznaczone miasta.
Gdzie byliśmy? Gdzie jesteśmy?
My jesteśmy w Słonecznym Brzegu i byliśmy w Sozopole.
Tak, i jeszcze brakuje Nessebar. Byliśmy jeszcze w Nessebarze, tak?
To będziecie mogli zobaczyć na kanale mojej mamy. Otwórzmy jeszcze tą niespodziankę.
Wiesz, jeszcze wydaje mi się, że ona nie jest bułgarska, tylko taka turecka, nie?
Jest turecka.
Tam jest turecka?
Ale o tym w sklepie nie widzieliśmy. Tu są bubbles, lollipop.
Ogólnie... A, czyli to, co może się trafić, nie?
Tak. Otwieramy.
O, to twoje bubbles. Czyli bańki, Aisha. <laughs>
Play-Doh.
No nie zupełnie Play-Doh, prawda? <laughs> W sumie wiedziałam, że tak się trafi. Zobacz,
To spinner!
co?
No,
Kto pamięta spinery? Boże, to było już 100 lat temu, prawda?
No trudno, teraz mam jajko skarbonkę. Kochani, kończymy już moją poranną rutynę. Jeśli ten filmik Wam się spodobał i fajnie się bawicie w te wakacje, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia, pa pa!